Czy wiecie, że w materacu może znajdować się nawet kilka kilogramów ekstra masy w postaci kurzu, naskórka, włosów oraz około 2,5 miliona roztoczy? Wyobrażacie to sobie? Cały ten brud może być przyczyną wielu uczuleń, dlatego dbanie o higienę materaca jest niezwykle ważne. Aby utrzymać materac w dobrej kondycji, należy dbać o jego wentylację. Nowoczesne materace zostały wyposażone w materiały wentylujące, tak aby mogły same przeprowadzać cyrkulację powietrza we wnętrzu materaca, wykorzystując ruchy ludzkiego ciała. Taką budową charakteryzują się wszystkie modele z katalogu Hildinga. Aby prawidłowo dbać o jego higienę, koniecznie trzeba także wyposażyć sypialnię w odpowiedni stelaż. W naszej ofercie dostępne są stelaże od najprostszych bez regulacji do stelaży z regulacją mechaniczną, dzięki której można ustawić ulubioną pozycję materaca w części zagłówka, ramion oraz nóg. Układamy je pod materacem na ramię łóżka. Są zbudowane z elastycznych drewnianych listewek, których zadaniem jest odpowiednie podparcie materaca. Każdy znajdzie w naszej ofercie stelaż odpowiedni dla swoich potrzeb i idealny dla swojego materaca, niezależnie od tego, czy zdecydujesz się na zakup materaca sprężynowego, do którego zalecamy stelaże bez regulacji, czy też wybierzesz materac piankowy ze stelażem regulowanym. Ogromne znaczenie ma także codzienne wietrzenie sypialni. Wystarczy, że po przespanej nocy otworzysz szeroko okno i zdejmiesz pościel. Wówczas powierzchnia odparuje i nie stanie się siedliskiem niepożądanych bakterii i pasożytów. Regularnie czyść oraz odkurzaj materac odkurzaczem, by skutecznie rozprawiać się z nieproszonymi gośćmi w postaci roztoczy. Nie zapominajcie prać systematycznie pokrowca. Nasze pokrowce produkowane są z materiałów, które możesz prać w domowej pralce. Zaopatrzone są także w zamek błyskawiczny. Dzięki temu łatwo go zdjąć. Jeśli pokrowiec nie mieści się w domowej pralce, możesz zanieść go do pralni. Tam znajdziesz pralki o większej pojemności. Jak często zmieniać materac? Jeżeli do cyklicznych obowiązków domowych włączysz pielęgnację materaca, będziesz cieszyć się wygodą i wysokim poziomem higieny w swoim łóżku przez wiele lat. Na każdy materac zapewniamy 15 lat gwarancji, co oznacza, że w tym czasie albo i dłużej, jeśli prawidłowo go używamy, zachowa wszystkie swoje właściwości. Zachęcamy więc wszystkich użytkowników do odkurzania materacy, prania pokrowców i wietrzenia sypialni, tak by wysypiać się dobrze każdej nocy przez wiele lat.